Kwestia Tajwanu, no to jest u nas, działa na, na Chińczyków tak samo rozpalająco, jak u nas kwestia reparacji wojennych. Czyli jak w Chinach dzieje się źle, gospodarka upada albo jest jakiś kryzys w partii, czego, czy, czego, których przyczynach nie możemy się dowiedzieć, to automatycznie Chiny uruchamiają ćwiczenia w cieśninie, w cieśninie tajwańskiej. Ale jeżeli nawet by doszło do inwazji, to byłoby to katastrofa dla światowej gospodarki, albowiem T S M C, czyli tajwański czempion w produkcji półprze-, półprzewodników, odpowiada za sześćdziesiąt procent światowej produkcji. Jeżeli, ale również na Tajwanie są zakłady Foxconn, czyli produkcja, czyli producenta komponentów do, do Apple'a. Również z Tajwanu wywodz-, wywodzą się tacy producenci laptopów jak Acer
Mhm.
i Asus.
Mhm.
Gdyby rzeczywiście doszło do zniszczenia tych z-, zakładów produkujących półprzewodniki albo laptopy, to mówilibyśmy o kryzysie technologicznym globalnym.
Globalnym.
Także wzrost, wzrost cen naszych, naszych iPhone'ów, laptopów, smartfonów, cała elektronika poszłoby do góry. Ale no, możliwy też jest nawet scenariusz przerwania łańcuchów dostaw, czyli idąc sobie do sklepu nie mo-, nie mo-, nie, nie byłoby elektroniki. Także to je-, to byłoby katast-, to byłaby katastrofa.